Przyjeżdżają sami wariaci, e, po prostu jest zarąbiście i fajnie, i nie rezygnujcie i róbcie to, bo po prostu jest super.
Dobre warunki, bardzo fajne. Z koleżanką jesteśmy bardzo zadowolone. Myślę, że to wielka przyjemność. Zapraszamy wszystkich, którzy jeszcze nie byli, do tego, żeby wziąć udział w imprezie.
Jeżeli mam być szczery, było fajnie. <laughs> No naprawdę. Było super, tylko że mało śniegu, ale zabawy było dużo, także jest wszystko, co miało być. To, co obiecali, to spełnili.
To wszystko jest.
Tak.
Bo ja jestem zupełnie innego.
Zdjęcia, gdyby nie kamerzysta, <laughs> robiłoby się, słuchajcie, wspaniale. No ale cóż zrobić? Chcesz zrobić zdjęcie, patrzysz, a tam kamera, także no mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Cały w radości, cały w wolności. Cały w marzeniach, nie chcę się zmieniać.
Pozdrawiamy Bieg Rzeźnika.
Cześć!
Cały w wolności.
Jesteśmy mile zaskoczeni marszem, który przyciągnął ponad trzysta osób i który jest dla nas ciągle nowością. Co prawda robimy to po raz trzeci, ale biegów zrobiliśmy już siedemdziesiąt, więc...
Czym chata bogata, tym rada!
Tak naprawdę ten marsz jest czymś, co mnie ciągle zadziwia i przyciąga sporo innych ludzi niż biegi. Są to ludzie, którzy całkiem bez napinki, bez stresu, całkowicie luźno podchodzą do tematu przemieszczania się po górach. Sporo biegaczy też takich jest, ale, ale sporo biegaczy się jednak ściga, walczy o trofea, mierzą czas, a maszerujący po prostu idą.
Cały się w radości wykąpałem, cały w wolności, cały w miłości. Cały w radości, cały w wolności.